Dramat. W każdym razie, co wam chciałem powiedzieć? Właśnie jadę tym Skylinerem, <laughs> Neoplanem. Kiedy jechałem nim pierwszy raz, tu wrzucałem na bloga, to bardzo się nim fascynowałem. Ale jak nim teraz jeżdżę regularnie, to powiem wam, że tu po prostu jest tak mało miejsca dla kierowcy. Fotel mam odgięty maksymalnie do tyłu i mi tu jest po prostu za ciasno, a ja nie mam brzucha. Mam kolegów, którzy po prostu brzuchem trą o kierownicę. I ja się nie dziwię, bo mi teraz też jest tu ciasno, jak nie wiem. Już tu bliżej do kierownicy nie ma sensu, bym dojeżdżał, a bym sobie oparcie jeszcze dał trochę do tyłu, ale już się nie mieszczę, bo jest już opór. Nie, to jest dla krasnali to miejsce. I tam dla pasażerów zresztą też nie jest za dobrze, nie? Przyznam szczerze. A się tak fascynowałem, no pierwsze wrażenie było wtedy, no nic. Opowiem wam sytuację, że jadę sobie dzisiaj autostradą. Autobus miałem pełniutki, mnóstwo ludzi. Nie wiem, czy może nie 100% krzeseł, może 95%. Ale no naprawdę pełen autobus. Jadę sobie autostradą i ni stąd, ni zowąd informacja. Autostrada zamknięta, znaki stop mrugające, że do zjazdu na prawo. No to mnie zamurowało, szybko telefon, Google, żeby wklepać jakąś alternatywną drogę. No i wklepałem, ale Google nawet nie miało informacji o tym, co tu się zdarzyło, więc nie wiedziałem, czemu ufać, bo on mnie chciał zaraz znowu na autostradę wepchnąć. Ja mówię, no a wiesz, jak daleko ona jest zamknięta? No nic, zjechałem, tam oczywiście inne auta. I wchrzaniłem się w jakieś takie małe, ciasne uliczki między bloki, po jakichś kocich łbach jechałem. Modliłem się tylko, żebym nie trafił pod wiadukt, który by miał mniej niż 4 metry, no bo to jest piętrowy autobus. No i jechałem, jedno kółko zrobiłem, tam remonty drogowe, których Google nie widziało, nie? Baustelle. Mówię, jasny gwint, to obróciłem jeszcze raz kółko do tych samych remontów i w drugą stronę pojechałem. To się okazało, że tam też nie było opcji przyjazdu i znów wróciłem w to samo miejsce. Między autami, na ciasno, musiałem się zatrzymać, trochę cofnąć. A tutaj miałem z 80 ludzi w autobusie, tak? Nie wiem, ile tu dokładnie jest miejsc. No i stres z tym związany, nie? Mówię, kurczę, no nic, wracam, jadę w miejsce, gdzie Google pokazuje, że jest mniej atrakcyjna droga, jakieś plus 15, ale no nie pcha mnie w jakieś remonty na dróżkach osiedlowych, nie? Zaś schodzi pasażer z góry. Mówię, no to się dzieje. I no, że staliśmy w korku, no to ja wyjeżdżając z bazy włączyłem ogrzewanie w tym autobusie porządnie, no bo on stał, dzisiaj było w nocy chyba 0, no to był wychłodzony, nie? A w korku się nagrzał. No to ten gość z góry ze mnie schodzi, że so viel Heizung, czy mogę włączyć klimę, nie? No to ja włączyłem klimę. Było chyba na 22 stopnie ustawione ogrzewania, to włączyłem klimę, uruchomiłem im na 18 stopni. Jedziemy dalej. Przychodzi koleś z góry. Za zimno. Czy mogę włączyć ogrzewanie? Ja mówię, no przed chwilą przyszedł gość i powiedział, że jest za ciepło. Mówię, dobra, podniosłem im do 20.
Oszaleję. Jadę chwilę autobusem dalej, no w tym korku, nie? Przychodzi koleś. Czy on może skorzystać z toalety w autokarze? No normalnie na tych przewozach pracowniczych nie otwieram toalet, no bo jest za krótki przejazd, tylko godzinę się jedzie. A myśmy pojechali godzinę, a ja normalnie pokonałem odcinek, który bym pokonywał przez może 10 minut. Więc praktycznie się nie ruszyliśmy z miejsca. Po tych wszystkich tych zawiłościach, nie? No to mówię, nacisnąłem tu przycisk toaleta, że może iść. Dalej zamknięta, to zaś go wołam z powrotem, żeby przyszedł. I mówię mu, żeby wyjął z portfela sobie euro i sobie przekręcił ten zameczek w drzwiach od toalety, żeby sobie otwarł. Widzę, że otwarł. I jak miał iść już do tej toalety, a nie, on do tej toalety poszedł, tak. I po nim zaś schodzi inny koleś z góry. Jak ja nienawidzę, kiedy mi ludzie chodzą po autobusie, po autokarze, bo normalnym to mogą, ale po autokarze nie. I on zaś do mnie przychodzi tutaj: panie kierowco, bo jest za zimno. Mówię, dobrze, to znowu im podniosłem do tych 22, jak było wcześniej, tą temperaturę, nie? I zaś minęło parę minut, przychodzi kolejny. Panie kierowco, jest za zimno, prosimy o maksymalne ogrzewanie. A był to moment, kiedy już wyjechałem z tego korka i wjechałem z powrotem na autostradę, innym wjazdem. I po prostu na autostradzie się bujnęliśmy już, nie? I wiecie, pełna prędkość, a on mi tutaj, że łazi po autobusie i że jest mu za zimno. I zdaje się, że ten sam mężczyzna... Nie, to ten, który powiedział mi po toalecie przyszedł. Tak, ten gość, który był po toalecie i mówił też, że jest za zimno, to mówił, czy jeszcze nie mógłbym włączyć im gniazdek do prądu, bo oni chcą sobie podładować telefonów. Wiecie, no dzisiaj jadę Neoplanem, wczoraj jechałem Setron, przedwczoraj Manem i naprawdę te piktogramy tutaj przeważnie są identyczne i zazwyczaj uruchomienie gniazdek to jest napisane 230 V, nie? Ale tutaj, no jadę po autostradzie, no i patrzę po tych piktogramach, które mam tu pod ręką, no nigdzie nie widzę, no nie mogę przecież poświęcać czasu, jadąc autostradą na szukanie przycisku, żeby mógł gniazdka uruchomić, nie? No jakbym był w korku, to bym mu to kliknął od ręki, nie? Ale przyszli po to poprosić, kiedy już byłem poza korkiem. Ale no tak jadę, jadę i był taki moment, że kątem oka wyłapałem, że jest taki przycisk, który ma taki piorunek i no wyglądał jak ten. Nie wiem, czy to było to dokładnie. Tak, piorunek i jest napisane on. No więc mu to nacisnąłem i nie przyszli prosić o więcej, nie? Więc może to było to.
Ale no powiem wam, ręce opadają. Tu człowiek ma dość stresu, a jeszcze takie zachowanie pasażerów ci dokłada, nie? W każdym razie miałem na szczęście kolejny odjazd z tego miejsca docelowego po godzinnej pauzie, więc według rozkładu. Więc tak jak ja przyjechałem z tym swoim gigantycznym opóźnieniem, to się okazało, że jestem tylko 7 minut po odjeździe tym planowym na powrót, więc tylko wysadziłem ludzi i tak jak był pełen autobus, tak zaraz się cały wypróżnił i zaraz się zapełnił znowu z powrotem. Już nie tak obficie, może 60% autobusu się zapełniło i zaś jechałem z powrotem, nie? Już nikt nie miał pretensji o ciepło, zimno, toaletę i gniazdka, już koniec. Nie? No ale to jest taki przykład takiej kumulacji, że nie wiem, czy dla kierowcy autobusu powinny być jakieś testy na radzenie sobie z taką kumulacją nieszczęść, nie? Nie chodzi mi o to, co innymi razem mówiłem, że człowiek popełnia błęd za błędem i nie jest w stanie z tego wiru wyjść, tylko z takiego hałasu w głowie, kiedy można by to tak określić, kiedy tych bodźców jest zbyt wiele, nie? Tu się stresujesz korkiem, a jednocześnie nie jesteś w stanie nic zrobić, no bo jesteś w korku i tak w nim stoisz, ale ktoś cię prosi o coś jeszcze, no to w sumie to nie jest problem mu to zrobić, nie? Tylko jest taki opór psychiczny, że to złości, nie? Że to wkurza, że on jeszcze coś chce. Później ja sobie o tym pomyślałem, teraz na przykład z wami o tym rozmawiając, czy kiedy będę w domu, to mówię, no co za problem, jest korek, korek, no nic nie zrobisz, no to czym się przejmujesz, no to naciśnij mu tam, żeby mu te gniazdka uruchomić, albo klimę zmienić. Jak przyjdzie znowuż czwarty raz, no to mu powiesz czwarty raz, że zmienisz tą temperaturę, jak sobie życzą. Co za kłopot, w sumie od tego jesteś, siedzisz na miejscu, możesz to zrobić. Ale no, w momencie, kiedy tych bodźców tak naraz jest tak dużo, to w tym momencie trudno jest tak odetchnąć, oderwać się, tylko człowiek aż wybucha. Ja tutaj jestem taki troszkę zamknięty od ludzi, bo tutaj mam szkło, no i czasami coś tutaj sobie bąknę pod nosem. Widziałem tylko, że ten <laughs> facet, co tu siedział po prawej zaraz obok mnie, tak kukał, że ja gadam do siebie. Ja czasami miałem takie, że coś tam musiałem trochę wyładować z siebie ten stres. No, ale starałem się być dla nich jak najbardziej miły, nie? Nie wziąłem mikrofonu i nie powiedziałem, że zdecydujcie się, bo pierwszy pasażer mówi, że było za ciepło, drugi, że za zimno. Co ja mam teraz zrobić, jak już całe ciepło na autostradzie wam wywiało, które tutaj nagrzałem, przyjeżdżając z bazy, nie? No, więc to taka to jest historia. Inna rzecz jest ciekawa, że a propos autobusów właśnie piętrowych, jak to wygląda z chodzeniem, czy piętrowych, czy w ogóle turystycznych, z chodzeniem do toalety. Przecież wtedy w tym momencie ten człowiek nie ma pasów, nie? Jak to wtedy sprawa się ma? Wiadomo, że od tego jest ten toaleta, żeby ta osoba z niej skorzystała, ale co by się stało, gdyby był wypadek jakiś poważny, gdyby ona tam siedziała, nie mając zapiętych pasów w toalecie, no to jeszcze jak ci mogę, mała przestrzeń, kubatura może by się tak nie poobijała, nie? Ale co w momencie, kiedy ktoś idzie po schodach czy korytarzem i wtedy byłoby gwałtowne hamowanie, to by przecież wyleciał przez przednią szybę, nie?
No, ta toaleta to jest taki temat ciekawy. Tak samo szlafkabina, nie? Teoretycznie tam kierowcy śpią, ale raczej praktycznie tam słyszałem, że kierowcy śpią, bo ja takiego zawodu nie wykonuję. Nie, że ten zawód wykonuję, ale nie na takich odcinkach. Więc ja nigdy tam nie spałem i też nikogo nie wiozłem, kto by tam spał. Ale no też taki ciekawy temat, prawda? Jeżeli jest wypadek, no to nie bez powodu się na to mówi trumna, no bo on tam jak w trumnie by tam się przewracał z boku na bok i nie wiadomo, jakby to się na niego skończyło, nie? Sam jestem ciekaw, jak to właściwie być powinno, nie? No dobrze, dobrze, to chyba kończę na ten moment. Tylko taka moja dygresja. Jeżeli ktoś z Was po prostu nie wykonuje tego zawodu, żeby zdawał sobie sprawę, że bycie kierowcą zawodowym autokaru, jak na moim przykładzie autobusu, to nie jest tylko siedzenie i oglądanie widoków. <laughs> Jak niektórzy mówią, to jest jak podróżowanie, ty sobie siedzisz, tylko ci się tu widoki przed szybą zmieniają. No, prawie jak na kanapie w salonie, kiedy film oglądasz. Tylko że prawie. Pozdrawiam Was serdecznie. Też mi troszkę ulżyło, jak sobie z Wami teraz pogadałem. Więc nie jest źle.